Siu.
Cześć, witajcie na kanale, ja mam na imię Kamil, a dzisiaj przedstawię wam kilka konkretnych newsów związanych ze światem Realu Madryt. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku mimo tych wszystkich wydarzeń, które się dzieją na świecie i skupimy się troszeczkę też na futbolu, aby się troszeczkę odciąć i odstresować od tego wszystkiego, co się dzieje. Eden Hazard zgadza się na powrót do Chelsea. Eden Hazard już wie, że nie znajduje się w planach Realu Madryt na najbliższą przyszłość. Nie liczy na niego ani Carlo Ancelotti, ani klub. Belg zdaje sobie sprawę z tego, że latem będzie musiał odejść i akceptuje powrót do Chelsea, poinformował Miguel Serrano na łamach dziennika O Diario. To nie pierwszy raz, kiedy Real i Chelsea rozmawiają o powrocie Hazarda na Stamford Bridge. Temat był poruszany latem ubiegłego roku oraz niedawno w zakończonym zimowym okienku transferowym. Jednak do żadnych konkretów nie doszło. Wszystko wskazuje na to, że wszystkie strony dogadają się w trzecim podejściu. Hazard chce odejść, ponieważ wie, że w Madrycie jest już praktycznie skreślony, a jego głównym celem w tym roku jest gra i pomoc Belgom na mundialu w Katarze. Moim zdaniem szkoda, że Hazard odchodzi, ale rozumiem oczywiście ten aspekt odejścia, ponieważ Hazard no po prostu nie daje rady sobie w Realu Madryt. Real na niego nie stawia, Ancelotti nie daje mu szans gry, więc jak ma analizować tą całą sytuację w swoim zespole Eden Hazard? Niech odejdzie, ponieważ rywalizacja po przyjściu Mbappé będzie ogromna. No i wydaje mi się, że Eden po prostu tą rywalizację bardzo mocno przegra i bardzo ucierpi jego kariera, a także gra w reprezentacji, na którą oczywiście liczy w następnych miesiącach. Haaland to nie jest używany samochód, podaje Han Angerfjord, rzecznik rodziny Haalandów, skomentował na Twitterze sytuację Haalanda, atakując przy tym nie bezpośrednio Real Madryt. Zmiana przynależności klubowej przez Haalanda obok potencjalnego odejścia Mbappé z P S G jednym z najgorętszych tematów letniego okienka transferowego. Choć do jego rozpoczęcia pozostały jeszcze ponad cztery miesiące, to osoby z otoczenia norweskiego napastnika już zaczynają podgrzewać atmosferę. W środowy wieczór do akcji wszedł ich rzecznik, były norweski piłkarz, a obecnie rzecznik rodziny Haalandów, który opublikował na Twitterze wpis dotyczący przyszłości dwudziestodwuletniego napastnika Borussii Dortmund. Cytując tego tweeta, proszę przestańcie opowiadać tę historię o porozumieniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Haaland to nie jest używany samochód, który można odstawić po jakimś czasie, dopóki nie będzie się go potrzebowało. Haaland jest jak Bugatti, którym jeździsz od razu, napisał wyraźnie rzecznik rodziny Haalandów. Wpis Norwega odnosi się do doniesień medialnych, wedle których Real Madryt miałby naciskać na Haalanda, by ten poczekał na nich do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tym momencie priorytetem królewskich jest pozyskanie Kyliana Mbappé. I rok odstępu między dwoma tak gigantycznymi operacjami nie nadszarpałby aż tak mocno klubowej kasy.
Moim zdaniem, jeśli Real Madryt naprawdę jest zainteresowany Erlingiem Haalandem, to powinien pójść po niego w tym sezonie. Takie są realia niestety. Jeśli teraz nie wyciągniemy Haalanda z Borussii Dortmund, to wyciągnie go ktoś inny. A jest to naprawdę napastnik, który nam się przyda. Mamy duże problemy ze zdobywaniem bramek, a tacy zawodnicy jak Haaland i Mbappé są nam konieczni i potrzebni do zdobywania bramek. Więc nie ma na co czekać, wyciągać kasę z portfeli, trzeba kupować tych zawodników. Marca informuje, że Real Madryt nie planuje transferu prawego obrońcy. Działacze i trenerzy Realu Madryt w pełni wierzą w Daniego Carvajala. Nic nie wskazuje na to, że prawa obrona zostanie wzmocniona przez następny sezon. W tym sezonie jedną z najbardziej krytykowanych pozycji w Realu Madryt jest prawa strona obrony. W zamyśle podstawowym graczem jest Dani Carvajal, jego zmiennikiem Lucas Vazquez, a na wypożyczeniu przebywa Alvaro Odriozola. Marca twierdzi, że klub nie zamierza pozyskiwać na to miejsce żadnego nowego zawodnika i chce nadać ciągłość trzem Hiszpanom. Co, co ważne, żaden z trójki nie zamierza opuszczać klubu. Królewscy rozmawiają z Odriozolą, którego wypożyczenie do Fiorentiny kończy się po tym sezonie. Ostateczne decyzje nie zapadły, ale dziennik podkreśla, że nic nie wskazuje na transfer do drużyny na tę, na tę stronę defensywy. No, jest problem, jest problem, którego Real Madryt próbuje uniknąć, jakby nie chce rozwiązać problemu prawej strony. Moim zdaniem Carvajal jest strasznie kontuzjogenny i w tym sezonie naprawdę wypadał na długi, długi okres. Lucas w pewnych momentach potrafił go zastąpić, ale były też takie mecze, w którym po prostu brakowało mu jakości, przede wszystkim w ofensywie, więc moim zdaniem Real Madryt popełnił tutaj duży błąd. Mimo że Odriozola jest w dobrej formie, Fiorentinie gra pierwsze skrzypce, nawet potrafi strzelać bramki, to jednak może to zabrak- zabraknąć mu troszeczkę jakości na Real Madryt. No cóż, widocznie działacze Realu Madryt wolą się skupić na innych pozycjach. Mam nadzieję, że prawy obrońca w końcu trafi do spółki z Dani Carvajalem i będzie naprawdę dobra rywalizacja na tej prawej stronie.